Jestem Mati Forest, a to jest 19 odcinek. I powiem wam, przepraszam was, tak ja coś, nie wiem, co się stało po prostu. Jak ja w poprzednim odcinku, była minuta, tam 2 minuty do końca tamtego filmu. Nie wiem, co się stało, że widzieliście, jak ja to pauzę, to escape. To nie wiem, czemu widzieliście tą pauzę, nie widzieliście, jak ja ratowałem tego syna Timiego, a nie go wyjąłem. A w tym odcinku walka z bossem. W tym odcinku. Ja przepraszam was, mówiłem wam to chyba dwa odcinki temu, jak mówiłem ten domek na drzewie, że niestety nagranie może mi przecinać. Bossa będę chciał pokonać go z łuku. Od razu przepraszam was, mam nadzieję, że nie będzie mi przecinać nagranie, kiedy właśnie z bossem będę walczyć. Bo teraz właśnie idziemy do bossa i właśnie będziemy z tym bossem właśnie teraz będziemy z tym bossem będziemy właśnie walczyć. Więc właśnie idziemy właśnie do... Właśnie teraz idziemy właśnie tutaj do bossa. Tu jest takie zdjęcie. O, i widzicie? Teraz... A już kapsulek bym włączył. I teraz będziemy walczyć właśnie z tym bossem. Mam taką nadzieję, że to nagranie teraz będzie mi lagować. To niestety nie poradzę na to. Mam nadzieję, że chyba nagranie chyba nie będzie mi lagować. Muzykę tak mam wyłączoną, mam muzykę, więc muzyki takiej nie będzie. Więc idziemy szybko do bossa. O, przepraszam. O, kości nie mam, bo wszystkich. Okej. Okej, teraz widzicie, że podchodzę do tej dziewczynki. Podchodzę. Ona się na mnie, to patrzy na mnie. Właśnie tego bossa będziemy teraz walczyć. Dobra. Szybko uciekamy, mam trochę mi laga.
Uciekamy bardzo szybko. Mam nadzieję, że nagranie teraz nie będzie mi lagować. Szybko uciekamy, szybko uciekamy do drzwi. Do drzwi uciekamy. Uciekamy szybko do drzwi. Uciekamy szybko do drzwi. Do drzwi i szybko uciekamy. Mam nadzieję, że chyba nie przycina mi nagranie. I ona właśnie tam daleko teraz jest. No, mam taką nadzieję. Bombę. Okej. Bombę. Kurde, no uniki robi. Dobra. Bombę. Ło! Jeszcze jest? Ona uciekła, musimy ją zwabić. Nie mamy więcej pancerza. Jeszcze batonika sobie zjem. Mam nadzieję, że nie przycina moje nagranie. Mam taką nadzieję, że przycina to już koniec, tak musicie już oglądać. Ja muszę ją zwabić. Chodź, dziewczynko. Ja szybko muszę ją zwabić. Może dynamit rzucę. Bo bomb już nie mamy. Ona gdzieś tu idzie. Dobra. Ona... Dobra. Idzie tu? O! Podpaliłem ją! Tylko dynamit! Ej, wziąłem dynamit! No i uciekła! Co za baba! Chyba nie dostała kwiatów na Dzień Kobiet, jak był Dzień Kobiet, był. Jak właśnie był, 8 marca, jak kiedyś był. Kiedyś nie dostała chyba kiedyś. Ło. Dobra, ostatnie dwa dynamity.
Dobra, może jakoś z łuku. Ona tu podejdzie, ona zaraz tu podejdzie, tu zaraz. Ona tam się pilnuje. No, nie trafiłem, ale ona się zaklinowała chyba. Ona tutaj idzie, ona tutaj idzie. Ona tutaj idzie. Ona tutaj idzie. Szybko podpalamy! Szybko podpalamy. Dobra. Podpaliła się! Mogę bombę zrobić? Bombę! No i czemu ona uciekła? Ja zrobię dużo bomb. No uciekła. Ja ją zwabię tutaj, zwabię ją. Mam, chyba nie przecina chyba mi nagranie, mam taką nadzieję, że nagranie chyba nagranie mi nie prze. Nie wiem, czy coś to pomogło, tak daleko. Kurde! A tu chyba tu będzie szła. Ło! Zamknęła mnie! Szybko. Idzie tu. Szybko, bo ona ucieknie. Dobra. Ło! Ło! Podpaliłem chyba ją, nie.
Ło! Życie mi zabrała! O, lakier. Tabletki. Lakier mi się skończył już. Ło! Ło! Kurde. No i ona znowu się oddala. Dobra, będziemy walczyć z nią. Dobra, walczymy. Kurde, rzuciłem tą strzałę. Ło! Ło! Leki mi się kończą, to już mało śmieszne jest. Kurde, no nie trafiam. Bo jeszcze teraz strzały mi się kończą, jeszcze nie, ale ja mam dużo alkoholów. Jak ja mogę nie trafiać w to? Ło! Dostała mi w twarz! Podpaliłem ją! Ło, zginę! Dobra. Proszę. Ło! Muszę prawie uciekać, muszę prawie uciekać muszę! Kurde, nie trafiłem. Dużo nie mam już. Dobra. Jeszcze nie padła. O, podpaliłem! Ja mam ostatnie lekarstwo już. Mołotowy. No bardzo długo będziemy z tym bossem. Chyba nam się robi chyba kolejny odcinek chyba zaraz. Chodź tu! Może tego użyjmy, jak Paweł to mówił. Znaczy mołotowami. Bo nie mam już dynamitu.
Bo no niestety. Jest! Padła! Mam nadzieję, że chyba jeszcze zatrzymaj się nagranie. Kolejny mamy strzał. Jest! W końcu zabiliśmy ją! Kurde! Uff, nie mogłem. Teraz będziemy robić kolejny odcinek zaraz. Znowu będziemy robić kolejny odcinek, ale ciężko było pokonać. Parę strzał nie trafiłem, ale myślałem, że zostało mi tylko jedno lekarstwo. A szybko idziemy. Lakier cały mi się skończył. I szybko idziemy. Zaraz będę robił kolejny odcinek, bo boję się, że już mija dużo minut. Bo już 20. Niestety nie robię alternatywne zakończenie, robię alternatywne. A w 22 to może będziemy, nie wiem, robić to z dzieckiem, a w 23 wracamy chyba do bazy. To będziemy musieli. Ja zobaczę na nagraniu. Dobra, więc kończymy odcinek.